Witam, ja jestem Promil i pewnie doskonale już po miniaturce i tytule wiecie, co dziś będzie za odcinek. Zamówiłem, powiedzmy, no nie powiedzmy, tylko tak naprawdę bardzo stare zestawy z Lego Ninjago i po naprawdę świetnych cenach. I dziś wam je pokażę. Ale zacznijmy może pierw od nie zestawów, a ym, dwóch figurek. Tą, co teraz wam pokażę, czyli Lasha, dostałem ją za free, jako gratis. Ma ona dwa wężony, więc bardzo fajnie. Tors bardzo fajny, nóżki również, buźka też świetna. Mamy tu ten jej łeb i mamy plecki. No naprawdę bardzo, bardzo fajna. Zaraz pokażę wam, żeby porównać z Lego Ninjago Legacy. No. No już nawet mam. Cyk. Tak wygląda Legacy. Są inne nóżki, tors inny, nadrukowane jest tu u góry. Buźka też jest taka inna po prostu. No i plecki. No jest to zupełnie inna figurka, można powiedzieć. Bardzo się cieszę, że ją mam. A tak naprawdę <laughs> nie chciałem zamówić, ale no spoko, jak za free dorzucił pan, no to naprawdę świetnie. A teraz coś naprawdę legendarnego, czyli Zane Z X z pierwszego sezonu i on był w zestawie z Spinjitzu, ale Spinjitzu nie dostałem. Pan nie miał. Więc mamy tu tą taką jego broń fajną z tego zestawu. Mamy też shurikena lodu. Mamy naprawdę piękny tors, piękne nóżki, wszystko chodzi jak ta lala, nic nie lata, naprawdę płynnie chodzi. Maska bardzo piękna z pierwszego sezonu, buźka Zane'a, naramiennik zwykły, złoty, bardzo, no, bardzo nostalgiczny. No i plecki, naprawdę świetna figurka, bardzo, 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 bardzo się cieszę, że go mam, zwłaszcza że będę chciał no, pozbierać sobie wszystkich ninja z wszystkich sezonów, więc już Z X można powiedzieć, że oficjalnie zacząłem zbierać. Nie tylko Z X, co zobaczycie za chwilę. Zane naprawdę wygląda, no wygląda świetnie. Uwielbiam. Przepiękna, świetna figurka. Naprawdę. Teraz przejdźmy do ym, starszego zestawu. Się, no starszego niż figurka, o.
Mam instrukcję od niego. Tak jak sami widzicie, jest to oczywiście wiertło Cola z drugiego sezonu. Dokładnie tak. Oryginał i z tyłu mamy zapowiedzi zestawów Lego Ninjago. Tak jak sami widzicie. Powiem wam tak. Znalazłem ofertę kupna na motocykl, na mecha, na świątynię, smoka oraz garmatron, więc możliwe, że kiedyś jeszcze zamówię. No i tył, bardzo też nostalgiczny, pamiętam te tyły, sorry za psa w tle. I teraz czas na sam pojazd, ale pierw myślę, że pokażę wam figurkę kamiennego wojownika. Tak on wygląda. Buźka jest tylko z, z inna, albo ze starszych zestawów, albo Legacy, bo główek nie dostałem w tym zestawie. Pogryziony miecz niestety. Torsik, naprawdę bardzo ładne nóżki też na ramiennik, kapelusz, no i tył. I mamy piękny miecz Kola, miecz żywiołu. Niestety nie miałem go, więc bardzo się cieszę, że no, udało mi się go zdobyć. I teraz czas na sam pojazd. Cyk. Tak on wygląda. No jest trochę okrojony z tyłu. Dużo zdecydowanie lepszy jest ten z Legacy. Wiadomo, jak jeździ, no to obraca się wiertło. Mamy naprawdę ładne naklejki. No z tyłu nic nie ma. Chyba że to też nie. Dobra. Bardzo ładnie naklejona szyba. Tutaj to również. Kol, ale tu mamy jeszcze no, nowy na, nową naklejkę, gdzie Kol coś tam do mistrza Wu gada. No właśnie, mamy też Kola. Więc figurki z drugiego sezonu również zaczynam zbierać. Mam, o, o dziwo, nie wiem skąd, chyba przez wymiany, z, y, torso Zane'a z drugiego sezonu, ale to na tym się kończy. Nie mam nóżek, ani maski, ani nic. Ym, I miałem, pamiętam, Jaya, ale go również niestety nie mam. Cole wygląda w ten oto sposób. Wygląda przepięknie, naprawdę bardzo mi się podoba. Naprawdę świetny jest. Maska trochę zarysana, główka, zwykły Cole i tył. Bardzo mi się podoba. Cole naprawdę jest świetny.
No i teraz czas już na zabranie wiosła i na nieco nowszy zestaw, czyli duszny motocykl Kola, ale pierw y, jumpscare, czyli taki duszek z parówką. Drugiego duszka nie dostałem, a w zestawie powinien też również się znajdować. Teraz mini taki, taka budowla, czyli smoczek. Naprawdę smoko, smo, smoko smok, tak. Spoko smok. I mamy tutaj ducha. Duch wygląda bardzo fajnie, bardzo fajne nóżki, tors. Mamy tą jego broń, kapelusz fajny i tył. No a główkę już Wam pokazuję pod fajną maską. Znajduje się taka oto główka. Bardzo naprawdę fajna. No i mam kolejnego ducha do kolekcji. No dokładnie. Tak on pięknie wygląda, się prezentuje. Czas na motocykl. Tak on wygląda, ma fajne ostrza. Świetne są też te wyrzutnie, które możemy sobie schować, ale z wyciągniętymi wygląda on bardziej potężnie. Mamy naklejki, no sporo ich, tyłu fajnie. Mamy też y, tą taką chorągiewkę, powiedzmy, zwykły nadruk konsoli. No i naprawdę fajnie można usadowić figurkę. I fajnie naprawdę wygląda ten motor. Naprawdę bardzo, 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 bardzo fajnie. Przejdźmy do samej figurki Kola. Wygląda on tak. Mamy aero ostrze. Bardzo ładne. Mamy tą mini taką kosę. Fajna broń. I mamy Kola z piątego sezonu. Z piątego sezonu również nikogo jeszcze nie mam. No i mamy Kola. Tak, trochę zbieg okoliczności, że zamówiłem dwóch kolów, yy, zestawy kolów, ale no jak znalazłem taką świetną ofertę, to trudno było nie odmówić. Czarny naramiennik. No i naprawdę świetnie, obłędnie on wygląda. I to już będzie tyle na ten odcinek. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się zdobyć takie świetne łowy, co naprawdę grosze. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale.
Zapomniałem dodać, że z trzy cztery lata temu widziałem jeszcze ten zestaw tego motoru w jakimś sklepie z klockami, ale niestety go nie kupiłem i właśnie żałowałem tego dnia dopóki, do dziś, dopóki go właśnie nie, nie zakupiłem.
Po więcej.
Eluwina.